Dlaczego niektóre ciała unoszą się na powierzchni wody, a inne toną? W wyjaśnieniu tego problemu pomoże nam prawo Archimedesa. Zapewne wiesz, jakie będzie zakończenie naszego prostego eksperymentu. Położę na powierzchni wody metalową śrubę. Na pewno wiesz, że metalowe ciało szybko utonie w wodzie. Spójrzmy na ten problem od strony fizyki. Przypomnijmy sobie, jakie siły działają na ciało zanurzone w cieczy. Na ciało zanurzone w cieczy działa siła wyporu FW skierowana ku górze oraz siła ciężkości FG skierowana w dół. W przypadku naszego tonącego ciała wypadkowa tych dwóch sił skierowana jest w dół, to znaczy siła wyporu ma mniejszą wartość niż siła ciężkości. Dlatego ciało opada na dno. Tonące ciało porusza się w dół do momentu, aż opadnie na dno. Co się wtedy dzieje? Spójrzmy na schemat. Ciało zostaje poddane działaniu dodatkowej siły. Jest nią siła reakcji podłoża na nacisk ciała, nazywana siłą sprężystości. Gdy ciało tonie, siła wyporu jest mniejsza od siły ciężkości działającej na ciało, to znaczy ciężar wypartej przez ciało cieczy jest mniejszy niż ciężar zanurzonego ciała. Ponieważ objętość wypartej cieczy i objętość zanurzonego ciała są takie same, można wyciągnąć z tego wniosek, że gęstość cieczy jest mniejsza niż gęstość zanurzonego ciała. Przeprowadzę kolejne doświadczenie. W zlewce z wodą zanurzę drewniany klocek. Przytrzymam go palcem tak, by był na dnie, a potem puszczę. Obserwuj uważnie. Wykonaj takie samo doświadczenie w domu. Nasz drewniany klocek wypływa na powierzchnię wody, ponieważ siła wyporu ma większą wartość niż siła ciężkości działająca na klocek. Klocek wypływa, ponieważ wypadkowa siła działająca na ciało ma zwrot ku górze, a jej wartość jest równa różnicy wartości siły wyporu FW i wartości siły ciężkości FG. Siła wyporu jest większa niż siła ciężkości działającej na klocek, ponieważ gęstość wody jest większa niż gęstość drewna. Oznacza to, że ciężar wypartej przez drewniany klocek cieczy ma większą wartość niż ciężar tego klocka.
Gdy klocek wypłynie na powierzchnię cieczy, pozostaje w niej częściowo zanurzony. Dlaczego tak się dzieje? Pod działaniem siły wypadkowej skierowanej ku górze, ciało wypływa na powierzchnię cieczy, coraz bardziej wynurzając się nad jej powierzchnię. Oznacza to, że coraz mniejsza objętość wody zostaje wyparta przez klocek, a co za tym idzie, coraz mniejsza siła wyporu działa na klocek. Klocek będzie wynurzał się do chwili, gdy wartość siły wyporu FW będzie równa wartości siły ciężkości FG działającej na klocek. Dzięki temu pływa on częściowo zanurzony w wodzie. Zastanówmy się teraz, jak pływają ryby. Tkwią w wodzie na dowolnej głębokości, nie toną i nie wypływają na powierzchnię jak drewniany klocek. Czy znając już fizyczne przyczyny pływania i tonięcia ciał, jesteś w stanie wytłumaczyć, dlaczego ryby są w stanie pływać w wodzie? Analizując wykonane wcześniej doświadczenia, możemy w łatwy sposób odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ciała unoszą się w wodzie na głębokości, na której zostały umieszczone w cieczy. Ryby charakteryzują się taką właściwością. Możemy ją zaobserwować, gdy wartości siły wyporu FW i siły ciężkości FG działające na ciało są sobie równe, to znaczy siły równoważą się. Innymi słowy, siły te są w równowadze, gdy gęstość cieczy i gęstość zanurzonego ciała są sobie równe. Ryby nie toną ani nie wypływają na powierzchnię, ponieważ ich średnia gęstość jest równa gęstości wody.